Kiedy ostatni raz zrobiłeś coś po raz pierwszy? Coś, czego się bałeś? Kiedy? Coś, co blokowało ciebie na to działanie. Kiedy ostatni raz postąpiłeś w taki sposób, żeby wypowiedzieć rękawice swoim największym obawom? Przełam je dzisiaj. Powiedz, że nie zgadzasz się. Nie zgadzasz się na to, że będziesz tkwił w punkcie, w którym jesteś, z obaw, z lęków. To cię trzyma i nie pozwala tobie ruszyć naprzód. Nie pozwala tobie wzrosnąć. To, co nie pozwala tobie wzrosnąć, to jest właśnie lęk. Lęk, który powoduje w tobie paraliż. Nawet pomyślisz o czymś, jedna myśl na temat tego, czego się boisz. Nie ruszysz się naprzód, nie podejmiesz działania, bo jesteś zablokowany. Dzisiaj powiedz stop. Dzisiaj powiedz i wypowiedz sobie sam w sobie, że chcesz pokonać swojego wroga.